Cześć, witam w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj temat, który dotyczy zwłaszcza tych, którzy zawsze chcą pomagać, są mili, uprzejmi, ale często na własny koszt. Będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje, kiedy jesteś zbyt miły i zapominasz o swoich własnych potrzebach. Zastanawiasz się może, czy to o tobie? Być może jesteś osobą, która zawsze mówi tak, nawet kiedy wewnętrznie ma ochotę powiedzieć nie. Czy często czujesz, że stawiasz innych na pierwszym miejscu, a twoje potrzeby zostają gdzieś daleko w tle? Jeśli tak, to ten odcinek jest dla ciebie. Usiądź wygodnie. Dzisiaj dowiesz się, jak zadbać o siebie, nie tracąc tej wspaniałej, życzliwej strony swojej osobowości, bo ona jest piękna. Bycie miłym to jedna jest z najpiękniejszych cech, jaką możemy mieć. Problem jednak zaczyna się wtedy, gdy chęć bycia lubianym i pomocnym staje się priorytetem nad twoim własnym dobrostanem. Może to oznaczać, że często bierzesz na siebie zbyt dużo odpowiedzialności. Unikasz konfliktów za wszelką cenę, a twoje granice są regularnie przekraczane, ponieważ boisz się, że nie zrujnuje jakoś tam twoją relację. No jakie sygnały, że możesz, jakie są sygnały, że możesz być zbyt miły? Zawsze mówisz tak, nawet jeśli to oznacza poświęcenie swojego czasu, energii czy planów. Unikasz konfliktów, zgadzając się na rzeczy, z którymi się tak naprawdę nie zgadzasz, tylko po to, aby utrzymać spokój. Czujesz się zmęczony emocjonalnie lub fizycznie, ponieważ zbyt często zajmujesz się problemami innych, zapominając o sobie. Twoje potrzeby są na końcu listy. Zawsze znajdujesz czas dla innych, ale dla siebie, no cóż, jakoś nigdy go nie ma. Dlaczego tak się dzieje? Większość z nas, którzy wpadają w pułapkę zbyt miłego, robi to z dobrych pobudek. Chcemy być pomocni, lubiani, być może boimy się odrzucenia lub kłótni. I w wielu przypadkach to zachowanie wywodzi się z lęku przed tym, że ktoś nas nie zaakceptuje, jeśli nie spełnimy jego jakichś tam oczekiwań. Bycie zbyt miłym może być związane z tym, jak zostaliśmy wychowani, albo wynikać z doświadczeń z przeszłości, gdzie nauczyliśmy się, że nasza wartość zależy od tego, co robimy dla innych. Często bycie zbyt miłym prowadzi do wypalenia. Kiedy ciągle stawiasz innych na pierwszym miejscu, nieświadomie zaniedbujesz siebie, swoje emocje, swoje potrzeby i cele. Długoterminowo możesz odczuwać frustrację, a nawet żal do innych, że nie dostajesz tego samego wsparcia, jakie ty dajesz. A prawda jest taka, że osoby, które nie dbają o swoje granice, często czuje się, czują się niezrozumiane i samotne, mimo że są otoczone ludźmi.
Może się wydawać, że bycie miłym jest czymś pozytywnym, a z pewnością w wielu przypadkach tak właśnie jest. Jeśli jednak prowadzi to do tego, że zapominasz o sobie, to przestaje to działać na twoją korzyść. Kiedy regularnie stawiasz innych na piedestale, to zaczynasz ignorować swoje własne potrzeby, a jak mówi klasyk, nie da się nalać z pustego kubka. W pewnym momencie poczujesz, że nie masz już energii, ani siły, by dalej pomagać, bo zapominasz o ładowaniu własnych baterii. Jeśli nie nauczysz się stawiać granic, to inni mogą zacząć to wykorzystywać. Często nawet robiąc to nieświadomie. Ludzie przyzwyczajają się do tego, że zawsze jesteś dostępny, gotowy do pomocy i że nigdy nie odmawiasz. W rezultacie, kiedy w końcu powiesz nie, mogą być zdziwieni, a tym samym będziesz czuć się winny, mimo że masz prawo do dbania o siebie. Jak przestać być zbyt miłym i zacząć dbać o siebie? Naucz się mówić nie. To jest najważniejszy krok. Zrozum, że nie musisz spełniać wszystkich oczekiwań. Odmowa to nie jest egoizm. To jest akt dbania o siebie. Spróbuj małymi krokami. Zacznij od sytuacji, w których czujesz, że nie masz czasu lub ochoty, by coś zrobić. Po prostu powiedz nie. Pamiętaj, masz prawo do swoich granic. Zastanów się, czego tak naprawdę chcesz. Często tak bardzo skupiamy się na zadowalaniu innych, że zapominamy, czego my sami chcemy. Przemyśl, jakie są twoje potrzeby, cele i pragnienia. Zadaj sobie pytanie, czy to, co robię, jest zgodne z moimi wartościami. Stawiaj granice. Określ, co jesteś gotowy zrobić dla innych, a co nie. Twoje granice są twoją ochroną przed wyczerpaniem emocjonalnym. Stawianie granic to nie jest złośliwość, to jest szacunek wobec samego siebie. Dbaj o siebie regularnie. Znajdź czas na regenerację. Nie tylko raz na jakiś czas, ale regularnie. To może być, nie wiem, spacer, medytacja, jakaś chwila z książką, cokolwiek, co sprawia, że ty czujesz się lepiej. Bycie miłym to, to jest naprawdę piękna cecha. I trzeba być miłym, ale ważne jest, żeby nie stracić siebie w tym procesie. Pamiętaj, że twoje potrzeby są równie ważne, co potrzeby innych. Jeśli chcesz dawać z siebie to, co najlepsze, to musisz najpierw zadbać o własne samopoczucie i zdrowie psychiczne. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomógł Ci zrozumieć, jak ważne jest dbanie o siebie. Pamiętaj, że nie ma nic złego w tym, by powiedzieć nie, kiedy czujesz, że twoje własne potrzeby są ignorowane. Życzę Ci, żebyś zawsze znajdował czas na siebie, bo jesteś tego wart. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Do usłyszenia w następnym odcinku.